Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Za mną kolejny motocykl, który właśnie trafił do naszej oferty. Jest to Yamaha XV 125, czyli nic innego jak potocznie zwana Virago bądź Wirażka. Egzemplarz naprawdę jeden z tych top of the top. Jedyne, czego mu brakuje, to jakiegoś kolosalnie małego przebiegu, no ale 20 tysięcy w 20-letnim motocyklu to wciąż myślę, że można uznać za normalny i jeden z tych małych przebiegów, no ale motocykl, który za mną stoi, no to tak jak Wam wspomniałem, myślę, że niewiele mu brakuje do nowego, naprawdę. Myślę, że jakbyśmy go wyjęli właśnie z pudełka, to wcale ten nowy by się nie różnił. Chromy, lakier, to wszystko jest naprawdę w bajeranckim stanie. Jeżeli szukasz motocykla mocno pedantycznie utrzymanego, no to być może właśnie ta sztuka pojawi się u Ciebie w garażu. Zobaczcie, Yamaha, tak jak Wam wspomniałem, Virago 125 z rocznika 2002 i to jest już ta wersja najbogatsza, czyli wersja z chromowanymi deklami silnika. Tutaj zobaczcie i te osłony jakby kapek od zaworów i boczne osłony, czy sprzęgła, czy alternatora są już tutaj w chromie. Plus te wersje zawsze mają takie pikowane, o wiele grubsze, fajniejsze fotele, więc to jest ta wersja najgrubsza, najlepiej wyposażona. No i to jest 100% 2002 rok. Zobaczcie, tutaj mam też parę kwitów od niej, między innymi homologacja, która mówi, że dokładnie ta sztuka została wypuszczona z fabryki 4 miesiąca 2002 roku, więc 20 lat temu. Z fajnych dokumentów to jest jeszcze ostatnie badanie techniczne na terenie Niemiec, co prawda jeszcze z 2018 roku, na koniec sezonu, ale wtedy motocykl miał 16 tysięcy przebiegu. No i tak naprawdę, co jest jeszcze fajne w tych dokumentach, to to, że tutaj mamy taką dwójkę, która oznacza, że motocykl od nowości miał tylko dwóch właścicieli, czyli przez te 20, teraz już jeden lat, miał tylko dwóch właścicieli od nowości. No i to po prostu widać, słuchajcie, no tak naprawdę gdzie bym tutaj nie zajrzał z kamerką, no to ten motocykl po prostu cieszy. Nie ma tutaj żadnych oznaków korozji i tak dalej. No to jest po prostu jeden z tych najfajniej utrzymanych, najfajniejszych egzemplarzy. Cena, wiadomo, nie jest może najmniejsza. Dla wszystkich tych, którzy oglądają nas tylko na YouTubie, a nie przez Otomoto, no to warto w opisie znaleźć link do naszych ogłoszeń, tam wszystko znajdziecie o wiele więcej informacji. No ale to jest, tak jak wam powiem, jeden z droższych, ale na pewno ładniejszych egzemplarzy. Jeżeli szukacie czegoś fajnego, pedantycznego, no to to jest właśnie to. No ale dobra, najważniejsze informacje. Motocykl 100% bezwypadkowy. Napiszemy to na fakturze, że maszyna jest bezwypadkowa. Napiszemy jej przebieg, który dokładnie wynosi 23 200 km od nowości. Więc ten przebieg też będzie napisany, więc tą gwarancję przebiegu bezwypadkowości od nas dostajecie. No więc tak, no cały w oryginalnym lakierze, czy zbiornik paliwa, czy ten błotniczek, tylne zadupki, ogon, to wszystko jest fabryczne, więc tak naprawdę no, sam chociażby po tym można wnioskować, że żadnej najmniejszej nawet historii ten motocykl nie miał. Dodatkowo zrobiliśmy już taki pełny serwis tego motocykla przygotowujący do sezonu, więc bezpiecznie wsiadacie i jeździcie. Co zrobiliśmy? Serwis olejowo-filtrowy, czyli nowy olej w silniku zalany jest motulem, więc macie na jakiś czas spokój. Dwie nowe świece są wsadzone.
Tutaj zrobiliśmy też wymianę płynu hamulcowego przód i tył. Mamy świeży komplet opon, bo mamy tutaj nowe Bridgestone z 2020 roku, ale i przód, i tył naprawdę bieżnikowo bardzo dobrze wyglądają, więc a to jest częsta zmora właśnie tych starych motocykli, które mają małe przebiegi, że po prostu mają oryginalne opony i one mają lat już tam 10 czy 15. No a tutaj mamy świeży komplet opon, więc to też już jest jakby, że tak powiem, za wami. Akumulator jest w porządku, ładnie zapala, ładnie się wkręca, ładnie schodzi z obrotów, więc tutaj nie ma żadnego problemu z gaźnikiem. No więc tak naprawdę przezimować, no i ten motocykl tak naprawdę na tą wiosnę najbliższą, na lato, no jest gotowy do jazdy. Wszystko oświetlenie tutaj działa. Przypominam, że motocykle, które od nas kupujecie, już do Was przyjeżdżają z badaniem technicznym, więc tak naprawdę już będzie po przeglądzie gotowa teczka dokumentów do rejestracji. No i tak naprawdę gotowy też motocykl do jazdy. Nic innego, kluczyk przekręcony, czerwony guzik w dół, zapłon. No i to są dwa cylindry w VC. Silnik, który naprawdę wygląda, jakby miał pojemność większą. A to jest 1, 2, 5. No ale po zapaleniu wcale się aż tak nie zdradza. Zobaczcie. Coś pięknego, naprawdę. Jeżeli lubujecie się w chopperach, czy tam cruiserach tego typu, to to jest naprawdę coś pięknego. Pokażę Wam, jak to działa oświetlenie, światło do jazdy dziennej. Długie, krótkie, mryganie, kierunkowskaz też ładnie pracują, ładnie ta wajcha chodzi. Samo tył, druga strona. Widzicie, światło pozycyjne, podświetlenie rejestracji od dołu. Klakson. Ssanie także działa, no teraz już pali bez ssania, ale ssanie jest tutaj, ładnie to wszystko tam pracuje. Światło stop, przedniego hamulca, światło stop, nożnego, wszystko sprawne. I zobaczcie, jak to wszystko, jedyny w sumie taki aspekt wizualny, to zobaczcie tutaj chyba jakieś minimalne były trzy odpryski i ktoś zrobił taki jakby zaprawkę pędzelkiem, żeby to po prostu dalej nie uszkodzić. No ale to przyznam Wam szczerze, że z odległości to w ogóle to się nie rzuca w oczy, a najważniejsze, że tutaj te wstaweczki, to wszystko jest. Tutaj, żeby w ramach zabezpieczenia przed suwakiem jest jeszcze taki mały tankpad. A te chromiki, wydechy, sprężyny tutaj z tyłu, to często jest zardzewiałe. To ładnie wygląda. Siedzenie nie ma przetarć, nie ma żadnych tutaj na rantach jakiejś historii. Z tyłu ładne szprychy. Tutaj znowu sprężyna ładna.
Lusterka w porządku, też nie przytarte, klameczka. Kierownica prosta, można puszczać w trakcie jazdy. Z przodu błotnik, rury, brychy. Ja wam pokażę. A, jeszcze tutaj macie taki fajny bagażnik. Z tyłu można tutaj nawet skrzynię taką wielką postawić. Więc jedno taki fajny dodatek. No i co, jak będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to śmiało Was do nas do Żardowa zapraszam. Będziecie mogli na taki motocykl sobie usiąść, przymierzyć się, jak pogoda pozwoli, to i przejechać. No ale pamiętajcie też, że jest u nas opcja ostatnio bardzo popularna zakupu takiego motocykla całkowicie zdalnie, a właściwie zamówienia sobie transportu pod dom takiego motocykla. Wystarczy, że do nas zadzwonicie, powiecie skąd jesteście, my Wam transport takiej maszyny wycenimy przez telefon. No i tak naprawdę z góry płacicie tylko koszt dowozu, całą resztę za sam motocykl dopiero u Was pod domem, jak już ten motocykl do Was przyjedzie, wy sobie go obejrzycie i tak dalej. Więc myślę, że to jest taka opcja fair w obie strony. Jak będziecie mieli do niej jakieś pytania, no to śmiało Was zachęcam do telefonu. No i co? Mam nadzieję, że do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Hej!